Follow my lead. Almost at the drop zone. Get your heads in the game. Let's put on a show!
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na materiał poświęcony całkowicie grze Rogue Company. I jak wiecie, szukam ciągle tego resetu i odpoczynku od bardzo męczącej ostatnimi czasy i odpychającej od grania R sześć i trafiłem dość przypadkowo właśnie na Rogue Company, która oferuje nieco inne podejście do tematu gry zespołowej. Tak więc jeżeli macie dość R sześć, ale nadal jesteście chętni do gry polegającej na współpracy w systemie plantowania bomb, warto zainteresować się także i tym tytułem, choć muszę przyznać uczciwie, że początkowo podchodziłem z dużym dystansem do tej pozycji z racji klimatu, w którym ona się odbywa. Rogue Company to no, jest to nowa gra wydawana przez, przez hi-rez Studio, zespół odpowiedzialny za takie gry jak Smite, Paladins czy Tribes Ascent. To jest bardzo znane studio, aczkolwiek to chyba jest ich pierwsza gra, która opiera się na zasadach typowo gry rankingowej. Gra obecnie jest darmowa i można spokojnie ją testować i ściągać na swoje komputery, oczywiście za darmo. Rogue Company weszło w zamkniętą fazę beta dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku i została wydana jako oficjalna wersja beta trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku, więc jest to produkt bardzo młody i zapewne będzie zmieniał się z czasem, mam nadzieję, na plus. Jeżeli chodzi o ten tytuł, to łączy on sobie w cechy bardzo wielu gier, między innymi Counter-Strike'a, Valoranta, Gears of War, Rainbow Six Siege, Apexa oraz w swoim wyglądzie oczywiście, w moim odczuciu przypomina mi Dirty Bomb. Jeżeli chodzi o optymalizację, bo od tego sobie zaczniemy, dla mnie jest ona świetna. Wszystko jest na full i chodzi bez problemów. Niskie wymagania gry wcale nie oznaczają w tym przypadku, że twórcy poszli na jakieś kompromisy. Całość naprawdę nie ustępuje w niczym innym strzelankom, y, taktycznym, a nawet w niektórych aspektach je po prostu wyprzedza. Jeżeli chodzi o ten tytuł, to pozwala oczywiście na crossplay i cross-save. Bardzo ciekawa funkcja i usługa. Mechanika gry, kolejny element, który jest bardzo ważny i kluczowy. Rozgrywka tutaj się toczy w perspektywie T P P, co zmienia nieco dynamikę i sam model strzelania. Dość mocno wpływa to również na pole naszej widoczności, chowanie się za, za zasłonami oraz strzelanie. Ten cały system wychylania jest dla mnie również nieco problematyczny z racji perspektywy gry, ale bardzo w niej ważny i trzeba go po prostu opanować.
Ponieważ do tej pory grałem tylko i wyłącznie w F P S-y, więc trochę trudno mi się przestawić i przebudować mój system, y, grania i postrzegania rzeczywistości w takiej grze. Zaletą tutaj na pewno jest to, że podczas celowania kamera jest nisko nad ramieniem postaci, dlatego można delikatnie wyjrzeć za rogu i wycelować przeciwnika, zanim będziemy mogli w niego trafić. To naprawdę jest bardzo fajny element, ale to wychylanie trzeba naprawdę, y, poćwiczyć. Jeżeli chodzi o dynamizm, to jest to gra dynamiczna, a dodaje jeszcze temu dynamizmowi ten system przewrotów, który pełni funkcję uników. Wykonany w odpowiednim momencie unik pomaga nam unikać obrażeń, ale także szybciej przedostawać się z jednej osłony na drugą. Jak również koca-, kucanie i chowanie się za wyższymi elementami, y, na mapach jest bardzo ważnym elementem i bardzo szybko musi nam wejść w krew, abyśmy naprawdę w tą grę grali dobrze.
Almost at the drop zone. Get your heads in the game.
Nie ma tutaj oczywiście gry wertykalnej, bo mapy są zbudowane płasko i otwarcie z maksymalnie dwoma kondygnacjami, a wszelkie elementy są niezniszczalne, co daje mapom status stabilnych. Rozwiązanie jest proste i nieinnowacyjne jak w Rainbow Six Siege, ale w ten sposób twórcy pozbawili się w cudzysłowie wielu możliwych problemów, które są związane z destrukcją otoczenia na mapach i przebudowy tych map, z, z, które są związane z akcjami wykonywanymi przez graczy na mapie. Oczywiście w samej rozgrywce nie ma żadnych przestojów. Ekrany ładowania są króciutkie, faza kupowania ekwipunku przed każdą rundą trwa około piętnaście sekund, a gracz częściej znajduje się w samym środku akcji niż czeka w lobby, co niezmiernie również fajnie motywuje do gry. Jeżeli chodzi o monetyzację tytułu, jest ona bardzo dobrze zrobiona. Nie ma tutaj miejsca na żadne elementy dające przewagę. Jedynie co można zakupić za realną gotówkę, to specjalna waluta, którą użyjecie do zakupu postaci, skinów i innych elementów zdobiących. Tak więc ta monetyzacja jest bardzo uczciwie zrobiona. Jeżeli chodzi o zespół, to oczywiście gramy w trybach cztery na cztery, czyli odejście od tradycyjnego pięć na pięć. Jakie mamy tryby? Demolition, czyli typowa bomba, gramy do momentu osiągnięcia przez zespół siedem, siedmiu wygranych rund. Każda runda trwa dwie minuty. Extraction, czyli tryb, w którym trzeba utrzymać dany punkt. Strikeout, tryb, w którym trzeba eliminować przeciwników, jednocześnie utrzymując punkt. Dwa fajne tryby do wbijania szybko levela, choć prawdą jest to, że najwięcej expa, doświadczenia i, i szybkie wbicie poziomów następuje na trybie bomba.
Gry rankingowe oczywiście w tej grze istnieją i to jest tylko i wyłącznie tryb plantowanie bomby. Jeżeli właśnie chodzi o ten system rankingowy, to dostępny jest od trzydziestego levela i to jest tylko i wyłącznie, tak jak wspomniałem, bomba. Obecnie ten system awansu i degradacji w meczach odbywa się na podstawie wygranych i przegranych. System jest dość prosty, ale wraz z wejściem nowego sezonu zostanie znacznie rozwinięty i będzie bardziej dokładniejszy i dopasowywał będzie lepiej graczy względem swoich umiejętności. I to już od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie grałem jeszcze gier rankingowych. Obecnie mam dwu-, mam dwudziesty level, więc, y, trudno mi się do tego głębiej, y, odnosić. Na, na pewno ten system rankingowy, y, powoduje, że mamy dziesięć procent więcej doświadczenia z każdego meczu mistrzowskiego. Także to jest naprawdę fajny, y, tutaj element. Jeżeli chodzi o mapy, to obecnie jest ich dziesięć, są lepsze i gorsze, ale generalnie zbalansowane. Mapy są bardzo małe. Walka zawsze odbywa się na niewielkim dystansie i wygrana bardziej za-, zależy czasami od kombinowania niż tego, kto zacznie strzelać pierwszy. Bardzo przydatne jest poznanie map w każdej grze multiplayer, w tej również, żeby wiedzieć, jak szybko się na kolejny site dostać, jak oflankować przeciwnika. Ale małe mapy równi-, równa się szybkie tempo rozgrywki i tutaj to dokładnie występuje. Jeżeli chodzi o ekonomię gry, to jest podobna do Counter-Strike'a. W trybach z bombą ma, ma kluczowe znaczenie, bo pomiędzy każdą rundą mamy do dyspozycji specjalny sklep, w którym możemy zakupić broń, gadżety, ulepszenia i perki do danych, y, postaci. Oczywiście gotówka jest zdobywana naturalnie podczas samego meczu za zabójstwa, asysty, powalenia, wskrzeszenia czy też realizowanie celów zawartych w danym, y, trybie. Warto tutaj wspomnieć o tym, że poszczególne bronie i gadżety możemy podczas meczu ulepszać, a te ulepszenia do tanich nie należą, ale warto w nie inwestować, bo dzięki temu możemy poprawić na przykład zasięg, zwiększyć magazynek, zmniejszyć rozrzut broni, czy chociaż prędkość przeładowania. Jest to naprawdę, y, bardzo fajny element, dlatego czasami warto zastanowić się, co kupić lub lepiej odczekać na kole-, na kolejną rundę. W trybie plantowania bomb jest to tryb, jak wspomniałem, typowo, y, polegający na ekonomii z Counter-Strike'a, czyli tutaj pierwsza runda jest eko, a później w zależności od tego, jak się to, to, to toczy rozgrywka, jakie są wyniki, takie mamy, mm, przychody. Jeżeli chodzi o te pozostałe dwa tryby, to tam dostajemy już pieniążki na zakup broni podstawowej i to całkiem inaczej, y, wygląda. Jeżeli chodzi o clue całego programu i to, co jest w tych grach najważniejsze, to system rejestracji obrażeń. Tutaj naprawdę działa on właściwie, co mnie niezmiernie cieszy, bo po pięciu latach gry w R sześć zapomniałem, jak to jest, jak ten system działa właściwie. Strzał w głowę oczywiście tutaj nie zabija, nawet snajperki nie zabijają na hita, ale tutaj twórcy się nigdy na to nie powoływali, więc strzał w głowę nie zabija, ale jest handicapem dla osób, którzy, którzy potrafią utrzymać ten odrzut, którzy potrafią trzymać ten celownik na głowie i strzałem z głowy zabijają po prostu szybciej, a strzał ze snajperki, jeżeli mamy cały pasek zdrowia, po prostu nas powala. Także ten system rejestracji naprawdę, naprawdę jest dobry, stabilny i przyjemnie się tutaj to wszystko odczuwa. Jeżeli chodzi o ping, to również tutaj nie doświadczycie żadnej przewagi pingu. Gra się na normalnych zasadach, czyli im większy ping, tym gorzej się gra. Proste i uczciwe zasady. Jeżeli chodzi o operatorów, bo ja tak to będę nazywał, jest mi po prostu bliżej do nazwy operator niż łotrzyk, to mamy ich obecnie szesnastu do odblokowania za pieniądze zdobywane w grze lub własne pieniążki, które inwestujecie w gierkę, wspierając twórców. Graficznie bardzo fajnie wyglądają, a płeć żeńska to już artyst, za który twórcy mają u mnie bardzo duży plus. Naprawdę świetnie to wygląda, świetnie to się ogląda i fajnie to widać, jak te postacie się poruszają. To jest naprawdę świetnie zrobione. Każdy z operatorów dysponuje nie tylko inną umiejętnością aktywną i niepowtarzalną, ale także stricte spersonalizowanymi zestawami broni. Broni palnej, broni białej, granatów czy perków, które kupujemy podczas rozgrywki. Umiejętność specjalna nie jest powtarzana na innych operatorów.
Secure client communication initialized.
W praktyce przypomina to odrobinę mechanikę znaną z gier MOBA, z tą różnicą, że sklep dla każdej postaci jest po prostu inny.
Welcome to Rogue. Allow me to introduce a rogue that puts innocent lives into wall-ups, no matter the cost. Meet Sigrid.
W tym względzie Rogue Company bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło.
Sigrid may focus on defending, but her offense packs a serious punch.
Różnice pomiędzy poszczególnymi operatorami podczas bezpośredniej wymiany ognia może i nie są tak gigantyczne, bo te różnice w tych broniach naprawdę są niewielkie,
Her high-capacity S M G with fifty forty speed is perfect for quick bursts at close range, while her S V shotgun dolles out heavy hits with high damage output at close and Sigrid's sticky Semtex grenades are great when backing an enemy into a corner, and her adrenaline comes in clutch with both a health and speed boost for a short duration.
ale sprawa zmienia się dość mocno wtedy, gdy zaczynamy używać aktywnych umiejętności. I to jest bardzo fajne i to czyni różnicę na polu bitwy. Każdy operator dysponuje tylko jedną aktywną umiejętnością plus jedną pasywną, ale są, wszystkie są bardzo przydatne i dobrze wykorzystane z głową w odpowiednim momencie mogą odwrócić losy rundy i całego meczu.
If you think offense is the best defense, you haven't seen Sigrid in action. Her ability, Ballistic Shield, gives Sigrid access to her shield for With her powerful ballistic shield at her disposal, she can block all threats-reducing damage and even retaliate with a pistol.
Także ja myślę o tych umiejętnościach bardziej jako o rozwiązaniach zbliżonych do tego, co mamy w Rainbow Six Siege, a nie typowych hero shooterach typu Overwatch.
Her passive, Balletic, makes Sigrid immune to sparks and increases her So, now that you know who has your back, tell me, are you ready to go rogue?
Dla mnie to jest bardziej w ten sposób i w tą stronę bym szedł i jest to dla mnie po prostu yy, bliższe. Jedyną wadą, jaką widzę wśród tych operatorów, to jest proces odblokowania w grze. Jest on bardzo długi i mozolny, co na przykład takich graczy jak ja zniechęca, bo nie mam dużo czasu, żeby grać, nie mam czasu, żeby poświęcać dziesięć godzin grze, aby wyciągać z niej za darmo operatorów. Dlatego uważam, że ten proces odblokowania powinien być troszkę szybszy, ale też rozumiem twórców, którzy chcą, żeby ludzie poświęcali czas, aby tą grę poznawać i w niej przebywać. Ale dla mnie, osoby, która ma mniej czasu w życiu na granie, ten system jest zbyt wolny, dlatego wolę wspomóc twórców i w ten sposób szybciej blokować sobie postacie. Jeżeli chodzi o komunikację, to do dyspozycji mamy oczywiście głosowy czat, ale także i system prostych komend oraz komunikatów, które wydajemy za pośrednictwem myszki w systemie pingowania, który znany jest również z Rainbow Six Siege i ten system został wprowadzony przez grę Apex Legends.
Welcome to Rogue Company. Rogue Company is an organization dedicated to fighting the world's greatest problems in genuine style. In your missions, you'll dive into exotic locations from around the world, from skyscrapers in Dubai to the Italian coast.
Tutaj również ten system jest dość mocno rozwinięty i bardzo fajnie to działa.
Rogue Company arrives on the scene save the day, look good, get paid.
Kolejny element ważny w grze competitive to oczywiście dźwięki.
Rogue Company is a ground-based third-person shooter.
Rogue Company jest kolejną grą, która bije na głowę R sześć w tym względzie.
Gunplay is in here, there's a wide variety of weapons to learn and master.
Świetnie zrobiony system, który pozwala bardzo dokładnie określić położenie przeciwnika.
Pistols, S M Gs, sniper rifles, and even throwable melee weapons.
Jeśli słyszysz, że biegnie z prawej strony, to na pewno z niej wybiegnie, w przeciwieństwie do R sześć.
As you complete each round in a match, you'll have the opportunity to buy and upgrade your arsenal of weapons, gadgets, tailor your Rogue to suit your needs.
Jeżeli chodzi o muzykę, jest ona miła, buduje klimat i nie kuje w uszy.
Speaking of custom, plenty of character weapon skins will be available to and style.
Jednak wadą i bardzo dużym niedociągnięciem w moim odczuciu są dźwięki broni. Dla mnie jest element do poprawy.
Beginning a mission, you'll select from a roster of diverse rogues, each with their own strengths and weaknesses.
Brzmią bardzo płasko i plastikowo i się nie odróżniają. Bardzo dobrze byłoby, aby te dźwięki zostały poprawione, aby dołożyć im głębi, basu i wyróżnienia poszczególnych broni.
Each rogue features a unique ability and passives that complement their playstyle. For example, Demo is a devastating grenade launcher that can deal with multiple.
Tak więc generalnie wszystko ok, ale te dźwięki broni do poprawy.
Additionally, enemies downed by Demo entire team.
Jeżeli chodzi o kolejny element, który jest też bardzo fajnym rozwiązaniem i bardzo szybkim rozwiązaniem, bardzo szybkim elementem wprowadzonym do rozgrywki, to oczywiście strzelnica, czyli coś, czego nie dorobiło się R sześć od pięciu lat mimo próśb społeczności.
Game modes in Rogue Company Squad Assault, strong.
Tutaj jest bardzo rozbudowana. Możemy sprawdzić każdego operatora, nawet tych nieodblokowanych, co ułatwia późniejszy wybór. Możemy sprawdzić każdą broń dostępną w grze. Jak również strzelnica ma charakter statyczny, czyli strzelamy do celów nieruchomych, jak również charakter dynamiczny, czyli cele ruchome, poruszające się w różnych płaszczyznach i prędkościach, co mnie bardzo zaskoczyło na plus. Dzięki tej strzelnicy naprawdę możecie swoje umiejętności rozwijać czy podnosić, jak również zobaczyć, jak to wszystko działa w praktyce i jak to można sobie ładnie w pamięci mięśniowej ułożyć, jeżeli chodzi o te prędkości w grach i operatorów. To jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Ta strzelnica statyczna, dynamiczna naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła. Ale żeby nie było tak, że tylko mówię o samych pozytywach, możemy jeszcze kilka chwil poświęcić na problemy, które ja zauważyłem. Pamiętajcie, jestem bardzo niedoświadczonym graczem, więc mogły pewne rzeczy mi jeszcze uciec, mogłem których nie, nie dostrzec i tak dalej. I tak dalej. Ale to, co dla mnie jest tutaj najważniejsze, największy i dla mnie niedopuszczalny w tej, tej grze status to brak systemu zabezpieczającego przed oszustami.
największa wada tej gry i dziwię się, że nie został jeszcze zaimplementowany. Tym bardziej, że naprawdę zbliża się pierwszy sezon oficjalny gry, start luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy i będą wchodzić nowe rzeczy, nowy lu-, może przyjdą nowi ludzie, nowi gracze i ten system musi być jak najszybciej wprowadzony. Dla mnie jest to niedopuszczalna sprawa. Na dzień dzisiejszy mi to jeszcze tak bardzo nie przeszkadza. Nie wiem, co będzie, jak bije trzydziesty level, jak te zmiany wszystkie wejdą w rankedach i tak dalej. Na pewno będzie mi to przeszkadzało. Druga sprawa to system rankingowy. Też nie jest idealny, bo nie posiada S B M M, ale jest obecnie budowany i ja to rozumiem. Nowy sezon ma przynieść nowe zmiany w tym temacie i też to rozumiem. Ten system jest cały czas rozbudowany i mam nadzieję, że doprowadzą go do dobrego systemu dobierania graczy według umiejętności. Kolejny element to oczywiście są problemy czasem z serwerami oraz kilka usterek, które są związane z budową map, ale z racji tego, że nie grałem aż tak dużo, nie będę się do tego tak głęboko odnosił, tylko sygnalizuję. Podsumowując, ogólne wrażenia z kilku godzin spędzonych w Rogue Company, obecnie mam dwudziesty level, określić muszę w moim przypadku jako pozytywnie przyjemne, czyli coś, co dla mnie jest ostatnio kluczowe, jeżeli chodzi o rozgrywki multiplayer. Musi być przyjemnie, pozytywnie i uczciwie. Te trzy elementy zostały tutaj spełnione. Sama rozgrywka jest dynamiczna, model strzelania może się podobać, a dzięki perspektywie T P P, choć tak jak wspomniałem, dla mnie trudnej z racji przyzwyczajeń i tym przewrotom, to tempo akcji też wydaje się zdecydowanie inne niż w przypadku Counter-Strike'a czy R sześć, ale tak jak wspomniałem, sama rozgrywka jest bardzo przyjemna, dynamiczna, system rejestracji obrażeń działa, naprawdę to jest bardzo, bardzo przyjemne. Operatorzy sprawiają naprawdę wrażenie dobrze zaprojektowanych, układ map pozwala nie tylko na taktyczne podejście do tematu, ale i sensownie zachęca do wymiany ognia na mapie. Generalnie w Rogue Company wszystko wydaje się być na swoim miejscu i choć gra nie zrewolucjonizu-, nie zrewolucjonizuje rynku w żaden sposób, jak również gatunku, to ma szansę powalczyć o uwagę graczy szukających alternatywy dla wiodących tytułów. Jednak twórcy, podkreślam jeszcze raz, muszą zadbać o poprawę jakości serwerów oraz wprowadzenie programu, który będzie wyłapywał oszustów, bo jego brak uważam za olbrzymie nieporozumienie i nadal nie potrafię zrozumieć, dlaczego go nie ma w grze, która ma charakter współpracy i rywalizacji zespołowej. Jeśli chcą utrzymać graczy i chcą się rozwijać, to muszą bezwzględnie taki system wprowadzić.
Jeżeli chodzi o ostatnie zdanie, Rogue Company to jedna z przyjemniejszych gier, które grałem ostatnimi czasy. Nowy sezon od lutego zapowiada się bardzo ciekawie, bardzo wiele zmian, ale o tym opowiem w kolejnym materiale. Na dzień dzisiejszy to jest wszystko. Jeżeli coś pominąłem, to przepraszam, zrobiłem to nieświadomie, jestem niedoświadczonym graczem, ale analizę prowadziłem bardziej od siebie, pod siebie, porównując również do innych gier, które ostatnio grałem. Myślę, że mogło Wam to pomóc, jeżeli chodzi o wybór gry, w którą chcielibyście zagrać, gry free to play. Uważam, że Rogue Company naprawdę w tym momencie spełnia wszelkie aspekty dobrej, miodnej rozgrywki. Jak będzie dalej, zobaczymy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się. Do zobaczenia na polu bitwy, jakim jest Rogue Company, oczywiście na moich streamach na Twitchu. I oczywiście w komentarzach zapraszam do dyskusji i rozmowy na temat gry. Trzymajcie się, hej.